Dobrze, no to cześć, witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. A to jest World of Tanks i bitwa na K W cztery. <clears throat> Pierwsze co, co, co teraz zauważyliście, jest to, że mam włączoną średnią grafikę w Wordzie. Oj, dobra. Jestem, to są tutaj K W cztery. Jestem top tier, mam tutaj topowego czołga i w ogóle. Jestem sobie na topowym czołgu, nie jest to czołg stokowy, mam, mam tu na nim zbadane mm, białko i gąski, tyle mam zamontowanych z tych lepszych modułów. Mam chyba jeszcze odblokowaną nawet tą drugą wieżyczkę, ale też nie wiem, czy ją montować na razie. Ale teraz wam pokażę bardzo fajną bitwę na tej K W cztery, co można na niej yy, w ogóle <laughs> zrobić, co można na niej fajnego zrobić. Teraz mi się udało na tej bitwie odbić akurat yy, bodajże dwadzieścia jeden pocisków. Za chwilę właśnie zobaczycie ten czołg i wam troszkę o nim powiem. Jest to rosyjski czołg ósmego tieru, posiada on bodajże sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt milimetrów pancerza z, z, po, z boku i z przodu. <coughs> I tutaj właśnie wam już pokazuję, jak stać tym czołgiem na tej mapie. Aha, jeszcze w ogóle jak to jest tryb gry. To jest tryb gry. To jest, to jest, to jest, czekajcie, już wam powiem. To jest tryb gry szturm. A tryb gry szturm to znaczy, że jest to, że po prostu bronimy bazy, a inni ją atakują. No i co robić? Jedziemy sobie taką K W cztery właśnie, o, to właśnie, aha właśnie, powiem wam jeszcze o tym czołgu tyle. Jest to czołg stworzony tylko i wyłącznie do side scrapowania. Jeśli nie wiecie, co to jest side scrap, to jest ustawianie się pod kątem do przeciwnika, tak jak ja coś takiego robię. Wszyscy, którzy strzelają na mnie z tamtej strony, z tamtej, będą się ode mnie odbijać, ponieważ, widzicie, strzela sobie tutaj, to nie mam jak przebić, bo wszystko się będzie odbijało, albo będzie wchodziło zero w gąsienicę. Właśnie, czemu stoję side scrapem? Tutaj właśnie chyba teraz będzie za chwilę ładny strzał. Tam już sport też tam powolutku obijam. Sporcik się nawet tutaj nie ruszy. Widzicie, teraz sporta będzie zły strzał. O, i dostał za dwieście. Właśnie czemu, y, czemu, czemu ten czołg jest stać side scrap, a go ma sto osiemdziesiąt milimetrów pancerza z przodu na, na ósmym tierze? Dlatego, że tutaj posiada karabinę, tutaj posiada jakiś coś od dowódcy chyba. No i tutaj ma ten taki bardzo duży w ogóle, tą dużą dolną płytę. Teraz już widzicie, jak on się, jak pięknie się ode mnie odbijają, trzy strzały, zero damage, tylko uszkodzona gąska. Tyle co mi potrafi zrobić na trzy strzały. <clears throat> Tamci.
I właśnie to jest czołg do side scrapowania stworzony, dlatego że z przodu raczej wszystko będzie w niego wchodziło. Znaczy oczywiście jak ktoś nie wie, gdzie celować, to się będzie odbijał. I kolejny pocisk się odbił. No ale raczej będą tutaj, no niestety nas przebijać z przodu. Teraz jeśli macie side scrap, to ja tutaj źle stoję. Głównie dlatego, że widać mi tutaj tą górną wieżyczkę, która jest po prostu ulubionym celem e, każdego czołgu, który wie, gdzie strzelać. Jest taka duża, że bardzo łatwo w nią trafić, bardzo łatwo objechać ten czołg, niezbyt mobilny. <clears throat> Maksymalnie idzie trzydzieści na godzinę. Właśnie teraz widzieliście, zerwali mi tylko gąskę, ja potrafią nic zrobić. Teraz tutaj, teraz tutaj będą cały czas gąskę zrywać. Tak dostanie jeszcze chyba strzała, a nie, nawet nie dostanie. O, teraz dostanie strzała. Patrzcie się. No i za trzysta. No i kolejny gościu się ode mnie odbił tutaj. Już mam dwie ryski. <clears throat> Teraz trochę o dziale tego czołgu. To jest działo, nie jest jakieś wyjątkowo celne, ale celność ma dość dobrą. Damage też ma dobrą, można zrobić czterysta. Na zwykłym pocisku to jest y, damage to jest trzysta dwadzieścia, ale przeważnie wchodzi za więcej. No i penetracja jest dwieście dwadzieścia siedem maksymalna. Znaczy nie maksymalna, ale taka średnia. E, teraz jeśli chodzi o damage na złotym pocisku to jest trzysta dwadzieścia, a penetracja to jest dwieście osiemdziesiąt dziewięć, a na H E Q to jest, no damage to jest czterysta dwadzieścia i penetracja sześćdziesiąt dwa. W ogóle nie polecam ładować tej amunicji. <clears throat> Możecie załadować sobie full ammo do tego czołgu. No, to się nawet może niekiedy przydać. O, tutaj widzicie? Przestrzeliłem, a mógłbym, mogłem już mieć pierwszego fraga. Widzicie, ten czołg jest bardzo dobry. To jest typowy czołg kamperski, tutaj mam w ogóle... W ogóle nim nie polecam. O, widzicie, tutaj Centurion dostał ładnie, dostał aż kilkadziesiąt H P. Tutaj schowałem, żeby czasem w tą wieżyczkę nie strzelał. To by mogło być naprawdę dla mnie, dla mnie bardzo złe, żeby tutaj dostać strzała. <clears throat> Tutaj strzał na ślepo też nie trafiłem. <clears throat> No i nawet dość mi chodziło na tej średniej grafice. I dla, no i później się dziwicie, czemu tak dobrze W O D chodzi, jak ja miałem lagi. A to dlatego, że kupiłem sobie podkładkę chłodzącą. Ale dobra, to już w innym... Kiedy indziej. O, widzicie? Teraz dwa strzały, znów kolejne dwa strzały, których po prostu... No, o, widzicie tutaj Centurion mi zrywał tylko gąskę. No i znów coś tutaj chyba też, znów Centurion, znów Centurion, albo Hellcat to był teraz. A się tak się to, to, to kończy, cały czas przyjmuje strzały po prostu. Tą K W cztery ale nic nie potrafią zrobić, bo... Nie, nie mogą mnie przebić, bo ponieważ to jest side scrapem i mam tak... Mam teraz tak duży pancerz, że nie są w stanie mi nic tutaj teraz zrobić. Tam teraz czekałem, aż to się ktoś zaświeci albo coś. O, teraz tak się właśnie patrzyłem, tutaj znów się ode mnie odbili. Tutaj ten Centurion. Teraz już teraz tylko, teraz tylko już na niego czekałem. Za chwilkę zobaczycie, ja tutaj ładnie pierdzielę.
Oni jednak miałem mniejszy celowniczek. Teraz tam gościu tylko pokażę, strzelę i gościu padnie. Właśnie tam się teraz coś na górę popatrzyłem. I właśnie teraz zobaczycie, teraz dostanę taki strzał za dwieście. Ileś. O, widzicie? Od Centuriona. Strzel trafił mi tutaj. Ja przeczuwałem, że to albo chy-, chyba trafił z Golda, albo nie wiem co. To się raczej wszyscy ode mnie dingają. I teraz już Centurion strzał. On chyba tu nawet gąskę zerwaną. No i widzicie, padł pierwszy frag. Kurczę, nie wiem ile mam damage'u. Kurczę, kiepsko. No ale okej, spoko. <clears throat> I sobie sobie tym side scrapem stoję. I trzeba tutaj nam następne czołgi. To już jest wygrana bitwa, zostało nam trzy minuty. <clears throat> Jest jedenaście do ośmiu. Jeszcze tutaj odbiję chyba kilka strzałów. Tam czekałem po prostu teraz już tylko na ludzi. Też już nawet tak ustawiłem, że jakby ktoś strzelał, to żeby się, to żeby się już odbijał tutaj od mojego boczku wieży, który, którego, który też by miał raczej problem, problem przebić. <clears throat> Ta wieża tutaj jest niby nachylona pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, ale tyle, że ona ma tam ponad sto trzydzieści milimetrów pancerza, to naprawdę ona potrafi być nieprzebijalna. No i widzicie, teraz Helka znów mi tylko zerwał gąskę, bo nic więcej tutaj zrobić nie mogą. Ale nie było, więc miałem po prostu spokojny. No i całą bitwę po prostu przekampiłem, ale zrobiłem tam ponad dwa tysiące damage'a chyba nawet. <clears throat> No i dwanaście do ośmiu, zaraz zobaczycie, jak niektóre czołgi zaraz popadają. Właśnie nie wiem, co tutaj robił ten sporcik, cały czas, cały czas tam, tam coś robi, nie wiem, czy on w ogóle rusza, czy się nie rusza. Chyba awczył nawet. Tam, tam już po prostu czekam na to Hellcata, żeby nas sprzedać pestkę i go rozwalić, bo już wkurzał gościu. Mam się, że w końcu mnie przebija. <clears throat> No już po prostu teraz minuta czterdzieści pięć, widziałem, że ta bitwa już będzie wygrana. Dostałem dwa Hellcaty, które, które tutaj były na tych dwóch miejscach, a to tutaj były na tych czterech kwadratach. <clears throat> Teraz patrzcie się, T trzy cztery, zobaczcie, co zaraz będzie tam. Nie, po prostu już sobie kampię tylko. A i tak już będzie do końca tutaj. Piszą, że good game w ogóle. No i te, te, też mi się bardzo spodobała ta gra. No i widzicie, patrz, Hellcat rozwalił nasze to T trzy cztery, które tam jechało. <clears throat> Jeszcze tam to Helka też się pokaże. No jakoś nic gdzieś tam raczej nie pokazał. No i wtedy to już sobie tak powiedziałem, a dość, nawet sobie. A że już wystarczy tego, bo to tak już jest wygrane. <clears throat> Low H P. O, nawet G, że napisałem tylko good. A później sobie poprawiłem, że good game. No i w ogóle fajnie. Hellcat tam zrobi pięć fragów, zaraz jeszcze będzie miał jednego fraga.
Bitwa, bitwa ogólnie przyjemna, tylko straciłem dwieście, dwieście trzydzieści, dwieście ileś tam damage'u zrobi-, też się, straciłem tylko dwieście ileś punktów H P. Ale to wszystko resztę obiłem, dostałem tutaj, jak wiadomo, stalową ścianę, to jest odbitych dwadzieścia jeden pocisków. Nie mam, nie ma niestety z tego żadnych screenów, bo sobie jakoś zapomniałem. Nie wiem tam komu tam pisałem dzięki, ale się nie, nie patrzyłem teraz na czat. Ja pamiętam, o coś chodziło, teraz tam czekałem, aż rozwalam to dziewięć, osiem, siedem. No i to już chyba będzie na tyle. No i jeszcze Hellcat rozwalił to ten czołg. trzy sekundy przed końcem. No i to by było na tyle, tak się właśnie skończyła ta bitwa. Ostatnio tam stalową ścianę <clears throat> dziewięćset ileś expa, chyba dwadzieścia siedem tysięcy, z czego wyszłem siedemnaście na plus, czy dziesięć tysięcy na plus. Coś takiego. Także w tej po-, tej, także w tej powtórce to by było na tyle. Jeśli ten, jeśli ten odcinek się Wam spodobał, to subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i na razie.